O, cześć, witajcie! Może to zaskakujące, ale uścisk dłoni przenosi siedem razy więcej wirusów niż kichnięcie, a jednak zasłaniamy usta podczas kichania, a nie nosimy rękawiczek podczas podawania komuś dłoni. Ach, te okropne komary latem. To właśnie one są najbardziej zabójczymi zwierzętami na świecie. Szacuje się, że w całej historii ludzkości aż czterdzieści pięć miliardów osób zmarło w wyniku ukąszeń komarów, a dokładniej przez choroby, jakie przenoszą, między innymi malarię, żółtą febrę czy zapalenie mózgu. Gdybyśmy mieli skórę jak hipopotam, komary byłyby nam niestraszne, bo jego skóra to prawdziwy pancerz. Stanowi dwadzieścia pięć procent całkowitej wagi zwierzęcia, ma cztery centymetry grubości i jest kuloodporna w przypadku większości pistoletów. Wydziela ona tłusty, czerwony płyn, który zapobiega jej wysychaniu. Właśnie dlatego kiedyś ludzie sądzili, że hipopotamy pocą się krwią. A propos skóry, mimo że nie myślimy o niej jako o organie, to właśnie nim jest i na dodatek jest naszym największym narządem. Nasz naskórek obumiera i złuszcza się codziennie w sposób niedostrzegalny, jednak w trakcie całego życia zrzucamy jego około osiemnaście kilogramów. To, co na naszej skórze jest jedyne w swoim rodzaju, to linie papilarne. Każdy człowiek ma inne, nawet bliźniacy jednojajowi. Ale nie tylko my je mamy. Mają je również misie koala, kameleony czy niektóre małpy. O ile my mamy linie papilarne, tak tygrysy mają pręgi, które również mogą służyć do identyfikacji, bo są unikalne dla każdego osobnika. Pręgi służą tygrysom do kamuflażu, ale daleko im do niesamowitych zdolności mimicznej ośmiornicy. Może ona udawać około piętnastu różnych gatunków zwierząt, w tym trującego węża wodnego, trującą rybę i płaszczkę. A czy kameleony zmieniają barwy właśnie po to, aby upodobnić się do otoczenia i schować przed drapieżnikami? Okazuje się, że nie. Kameleony robią to w zależności od temperatury, oświetlenia, a nawet nastroju. Zdenerwowany kameleon przybiera ciemną barwę, zaś szczęśliwy i zrelaksowany przybiera jaskrawy odcień. Kameleony, którym jest gorąco, również zmieniają kolor na jaskrawy, by absorbować mniej światła słonecznego. Często mamy błędne założenia odnośnie zwierząt. Czy wiecie, że misie koala mają niewiele wspólnego z niedźwiedziami? Swoją nazwę zawdzięczają angielskim osadnikom, którzy po przybyciu do Australii nazwali zwierzęta zgodnie z pierwszymi skojarzeniami. Koala są torbaczami, czyli zdecydowanie im bliżej do wombatów czy kangurów. A jeżeli jesteśmy przy kangurach, kangurza ciąża trwa zazwyczaj około miesiąca, jednak może się przedłużyć nawet do jedenastu miesięcy. Gdy warunki zewnętrzne są niekorzystne, organizm kangurzycy może wprowadzić zarodek w taki stan uśpienia, by wstrzymały się z rozwojem. W niektórych kwestiach zwierzęta są do nas całkiem podobne. Dla przykładu nie tylko my opłakujemy swoich bliskich, ale robią to również słonie.
A w niektórych sytuacjach zwierzęta są zupełnie inne. Kiedyś Wam pokazałam, jak psy widzą kolory. Jednak gdy przerzucimy się na percepcję psa, zauważymy, że to bardzo stapia się z otoczeniem, zaś ta niebieska jest najlepiej widoczna. Dlatego pamiętajmy o tym, wybierając następnym razem piłeczkę do aportowania dla naszego pupila. A jak widzą koty? Koty widzą w ciemności lepiej niż my, ale nie widzą tak samo dobrze w dobrym oświetleniu. Mają dużo gorszą ostrość widzenia i słabiej odróżniają kolory. Koty lepiej odróżniają kolory w pobliżu fioletowego końca spektrum niż w pobliżu czerwonego. Nawet nie potrafią odróżnić koloru pomarańczowego od czerwonego. Podobnie jak psy, są bardzo wrażliwe na wyłapywanie ruchu. Poza tym, gdy nasze pole widzenia wynosi sto osiemdziesiąt stopni, pole widzenia kotów wynosi dwieście. Koty, tak samo jak my, mają trzy rodzaje czopków wzrokowych, psy mają dwa, a ile mają ptaki? Ptaki mają cztery, dzięki czemu doskonale widzą barwę. Dostrzegają znacznie więcej kolorów od nas, a część gatunków ptaków jest w stanie widzieć nawet w ultrafiolecie, dzięki czemu bezproblemowo mogą rejestrować takie znaki. Posiadanie czterech czopków wzrokowych nazywa się tetrachromatyzmem. U ludzi też występuje, aczkolwiek bardzo rzadko i tylko u kobiet. Pod koniec ciekawostek o zwierzętach powiem Wam, że dla byków nie ma znaczenia kolor płachty. Nawet nie odróżniają koloru czerwonego od zielonego. Powodem, dla którego byki ogarniają taki szał podczas koridy, są gwałtowne ruchy. Jeżeli jesteśmy przy wzroku, według mnie nasze oczy powinny zostać oznaczone orderem pracowitości. Mięsień występujący w naszym oku i odpowiadający za wyostrzenie wzroku wykonuje dziennie około stu tysięcy ruchów. Aby mięśnie naszych nóg wykonały podobną ilość ruchów, musielibyśmy przejść pieszo osiemdziesiąt kilometrów. Aby dodać sobie trochę energii na taki spacer, napijmy się kawę. Jednym z jej największych producentów na świecie obok Brazylii i Kolumbii jest Wietnam, czyli kraj, z którego pochodzę. Najdroższa kawa na świecie to kopi luwak. Pochodzi z ziaren wydobywanych z odchodów drapieżnego ssaka łaskuna muzanga. Zwierzę zjada tylko najlepsze owoce kawy, a częściowo strawione w żołądku ziarna tracą gorzki smak i zyskują łagodny aromat. Za kilogram tej kawy trzeba zapłacić około tysiąc euro. To zabawne, że książki czy gazety mogłyby zostać zapisane w taki sposób, że tylko pierwsze i ostatnie litery znajdowałyby się na swoich miejscach w wyrazach, a i tak odczytalibyśmy, o co chodzi. Dzieje się tak, ponieważ nasz mózg nie czyta każdej litery z osobna, a słowa jako całość. Spójrzcie na to! Teraz coś odrobinę trudniejszego. Zobaczcie, jak poradzili sobie z tym zadaniem nasi fani na Facebooku.
Swoją drogą to zabawne, że niektórzy mają ponad pięćset albo nawet tysiące znajomych na Facebooku. Gdy prawda jest taka, że nasz umysł nie jest w stanie utrzymywać relacji towarzyskich z większą ilością niż ze stu pięćdziesięcioma osobami jednocześnie. I taka śmieszna ciekawostka odnośnie Facebooka. W imię poprawności politycznej w Stanach Zjednoczonych można wybrać nie spośród dwóch płci, ale spośród pięćdziesięciu sześciu, a w Wielkiej Brytanii spośród siedemdziesięciu jeden. W tym z takich jak obojnak, bezpłciowy czy dwie dusze. Ach, te dzisiejsze smartfony. Technologia z każdym rokiem robi krok milowy, ale może robić wrażenie informacja, że dzisiejsze smartfony mają więcej mocy obliczeniowej niż całe NASA w okresie wypraw na Księżyc. Misje kosmiczne dużo nas nauczyły. Wiemy coraz więcej o wszechświecie i kosmosie, którego znaczna większość to tak naprawdę próżnia, pustka. Wyobraźcie sobie, że my także składamy się głównie z pustki, bo większość wnętrza atomu to pusta przestrzeń. Gdyby atom był stadionem piłkarskim, to na samym środku boiska znajdowałoby się jądro o rozmiarze ziarnka grochu. Gdybyśmy zdołali upakować wszystkich ludzi bez tych pustych przestrzeni, to zajęliby tyle miejsca, co mała kostka cukru. Ciekawostki do tego odcinka zaczerpnęliśmy z książki bezużyteczna kropka p l, codzienna dawka wiedzy bezużytecznej, która ma premierę właśnie dzisiaj, dwudziestego czwartego sierpnia. Oczywiście dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!